Robił?
Kart zawodników.
Tak?
A ci sprawdzili po meczu.
Aj! Troszkę
Elegancko.
A czyli co?
tam Żaczek przyspał.
Czyli to było tak, że był najpierw wynik?
Nie, nie, nie.
Brawo.
Ja, nie było komu dobić.
Ale mógł już pójść tam Żaczek.
Kurwa, no już mogło 2-0 mogło być.
Kurwa. No właśnie to jest to, nie ma komu dobijać.
Jebnij to.
O kur...
Idź za Żakiem. Patrz, będzie...
Nie.
A nie!
Brawo!
Ale zajebał, no. Meczu z Irlandią Północną.
Dobra, siła.
O!
Uderzył.
Tak jest.
Super.
Ale na raz.
Nie, nie na raz i na raz.
Ja pierdzielę.
No.
Dzida, dzida!
Zajeb to.
Dobrze.
A!
Do nogi.
No, gdyby nie prosto.
No.
I co, proszę państwa? I gówno.
I brakuje kogoś, kto by dobił.
Nie no, Żaku tam był.
Nie no, zwierzaku powinien.
No ale to właśnie, ale jeszcze.
Że nie...
Najpierw przejmij, później atakuj.
Kurwa.
Będzie szybszy, jest!
Dawaj, Sagi!
Sam!
Brawo!
Paulu.
Granie, wiesz, indywidualnie nic nie pomoże i...
Ale nie no, podaniami umią grać, widać.
Wejdzie.
No to co stary, to już Żaka problem, wiesz. I dzida.
Tak!
No tak, Żaku tam pierwsze wszystko.
Kto strzelił? Żaku?
Tak, ale będzie miał, wiesz, będzie miał Mellera.
Mówił, że fajny pomysł gdyby, wiesz, bo to Liga Hiszpańska decyduje o tym, bo ona musi zatwierdzić, żeby na przykład przerwać mecz i wiesz, żeby owację zrobić.
Au.
Dobrze, Mikołaj, dalej! Przód, z przodu!
W realu złoży się. <laughs> Oni na pewno się nie złożą.
Musi być brama, musi być brama.
Dawaj, Żaku, na 3. Tak jest.
Jest, jest.
Cztery już jest.
Co?
No, cztery już jest.
Już?
Ale
Mamy.
O, to było ładne.
ładnie, ładnie. Widać, się obrócił jeszcze.
O! Dobrze!
Skubaniec.
Ja pierdolę.
Całkiem.
To najlepsza była, to już ta podkręcona taka.
Mieliśmy 60 pięciu zawodników. 4 dwa się skończyło.
Wow. Nie no, tak to a jak
Rozpracuję.
niech wraca.
Szkoda zawodników.
Rozchodzi.
O, już sam zaraz będzie biegał. Na tym monitorku. Dobra!
Tak, bo on myślał, że kurde wiesz.
A prawda jest taka, że wiesz, bolesna.
Dobrze, do Wrzeszcza. Wrzeszczu do środka. O!
A i?
Jest! Woo!
Daniel ma przejebane na dzielnicę.
<laughs>
Tak jest.
Dobrze, no. Tak wyszło. Dzida! Kurwa, ale czemu nie ma nikogo na to?
Dobij ktoś.
Gdzie jest Lewandowski?
Ładnie, ładnie, puść tam Żaka od razu.
Idź sam.
No dzida, no jejku. Powtórzył tak samo.
Ja Bramkarza kładącego się.
No!
Teraz, teraz.
Wow!
Do przewidzenia.
Pa, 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 pa. I teraz co będzie, Adrian? I... Aj,
Ale ładna była akcja, kurwa, ładnie zagrał.
A miałem ślizgiem, tylko nie piszę o tej kwestii. On ma tego wroga chyba tam swojego z Chelsea, ale... Gdzie jest?
Ale dobrze, dobrze, dobrze.
O, dokładnie.
No, skorzystać, póki jest słoneczko.
Ale strzelaj.
A już chciał.
No. Ale. Ale taktyka.
Ale zjebał teraz, mógłby Daniela oddać.
Ale taktyka.
Ale daj no.
Rywale pomogli. Patrz. Aj!
Aj, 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 aj. Sklep jest tam. Jakieś 250 metrów.
Ta?
Tak.
Ile jeszcze do końca? Nie wiem.
Z 30 minut?
To może koniec.
32.
To jest 5 minut z buta.
No jest 5 minut z buta, no. Jak idziesz.
Kurwa, napój. Nie, chuj, później się napierdolę.
Jest.
Aj, aj, aj.
16!
16!
Piętka, już.
Kurwa, wcześniej. To właśnie ty kurwa u nas...
Spokojnie, Maciek! Gość.
Ładnie.
No.
Strzelał!
To był strzał?
<laughs> Jakby zeszła, to by wiesz, strzelał, kurwa.
No.
A jedną tak zajebał przecież Maciek, nie? W okno co poleciała.
Pamiętam. Będziemy się mieli tyle samo punktów na koniec sezonu.
Na jaki czy mecz?
Ale to się chyba liczą te z konkretnymi.
Co?
Jaki czy mecz?
Tak, tak, to się liczą z konkretnymi tylko.
No, już bramkę w plecy tracicie.
Słyszysz?
Co?
Tylko z konkretnymi.
Właśnie reakcje trybun.
Przed mecz.
Kurwa, już z taką jedną znowu.
No. No. Jest taka szansa.
Niesamowite.
<laughs> Kurwa.
Motor!
Jak tyczki, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja pierdolę!
Panowie, ogarnijcie się! A.
A, wracaj za nim!
<laughs> Daniel, dawaj, musi zamknąć.
No patrz, no
Cześć, idę.
Ja pierdolę.
no i chuj. No kurwa, jak poszła piłka, oni wszyscy stoją, kurwa.
Wszyscy zostali, no.
Wszyscy stoją na...
Nie daj mu, Daniel, nie daj mu!
Daj, Bartek!
Jest Kwiatek!
Dobrze, i do przodu! Masz Żaka! Daj do przodu! Dawaj, Żaku!
A jebany, kurwa, już myślałem, że nic tego.
Myśl?
7-2. No to dwie w tej
Dawaj do przodu!
Daniel za wysoko trochę.
Co go zrobił? <laughs> Chciał podawać.
Nie ma Żaka, niech z tego. Dawaj, Sagi! Dawaj!
A.
No!
Kurwa, po co?
Bo nie ma prawej nogi.
No ale mógł dzidę szczuka
No właśnie.
Ja pierdolę, no.
przypierdolić. Samo by weszło, kurwa, nawet tak. Bez jaj.
Wystarczyło kopnąć.
Po chuj. I teraz nie ma szans. No.
No.
A.
No i 3.
I chuj.
Ja!
Będzie 3-3, no. A! Aj, aj, aj. Cały czas.
A ja nie wiem, co trzeba
Jebnie? Jebnie od razu?
Taką żarzułę mógłby posłać odbitą dupy czyjejś.
To ma tu 3, dobra, w porządku.
Koniec.
Aj.